Dla mnie jedynym, że takim powiem, punktem orientacyjnym w moim myśleniu politycznym od wielu lat jest zwalczanie, moim zdaniem, groźnej bardzo dla perspektyw Polski wizji pisowskiej. I ktokolwiek się pojawi, kto
No tak, no i to...
To będzie zdolny odsunąć PiS od władzy, tak?
potrafi zdobyć, oczywiście to mam nadzieję, że nigdy Polacy nie zgłupieją tak, żeby po prostu tym kimś stały się jakieś odłamy po prostu polskiego faszyzmu, który istnieje na prawo od PiS. Ale jeśli się ktokolwiek pojawi bliżej w centrum, to chapeau bas. Tylko na razie niczego takiego nie widać. Jest Platforma, która, jak powiadam, jest najbardziej twardym gruntem i z tego punktu widzenia byłoby lepiej, gdyby oni postępowali mądrzej. Przede wszystkim ja zauważyłem, że politycy są bardzo często niewolnikami swoich sukcesów. I to widać również u Platformy, która ciągle nie może zapomnieć o tym, że kiedyś miała za sobą prawie połowę Polaków. Połowę Polaków. I w dalszym ciągu czuć pewną taką pychę wyższości. Otóż ja sądzę, że PiS może być odsunięty przez front. Nie przez jedną partię, tylko przez front. I w stworzeniu takiego frontu Platforma ma najwięcej do zrobienia, z tym, że ona musi po prostu pozbyć się z takiego swojego ciągle poczucia wyższości, ale także odzyskać trochę autentyzmu, bo jak dzisiaj słuchałem posła Kierwińskiego, tak?
Tak.
To po prostu mnie zgrzytało w mózgu po prostu.
Dlaczego?
On mówił po prostu przekazem dnia, tak nieprawdopodobnie nudnym i beznadziejnym, że nawet ja po prostu tego nie mogłem słuchać.
Ale posłowie mówią, tylko problem taki, że partie
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok FM oraz w archiwum na stronie tokfm.pl/audycje.